Następny Fountaine Pajot, ale uwaga, Aura 51, duży katamaran.
Bardzo ładny zresztą.
Czy to jest czy duży, czy bardzo duży? Duży, ale nie bardzo duży.
Tak samo platforma opuszczana platforma mechanicznie na ponton.
Ale pewnie jest to też w opcji, nie Michał?
Na pewno, na pewno. Wydaje mi się, że w podstawowej konfiguracji są to naprawdę żurawiki jak na innych katamaranach.
Tak jest. Dobrze, chodźmy zobaczyć. Jeżeli nam pozwolą pokręcić, to pokręcimy.
Can we disturb you and make a little bit tour?
<laughs> Okay. Do Bartek, do Bartek. Okej. To ja sobie położę tutaj ten.
Dobra, ja może sobie buty rozbiorę.
No ja tu sobie tak, tutaj. No dobra. Oglądamy od góry pierw, bo jak zwykle mamy przerwę lunchową. Chodź, Michał, zaczniemy od góry.
Tak biorę sobie skarpetek.
A, Michałek w kapeczkach.
Ale no dobrze, no to chodźmy na dziób.
Na dziób, zaczniemy tak samo od dziobu, tak.
Tak samo jak znowu fajne panele.
Tak jest, ale zobacz, tak naprawdę prawie to samo, co na małej 41, trochę większa siatka.
Ale powiem Ci, dla mnie to jest super kompromis między platformą dziobową Bali ze stolikiem i tym, co mamy na lagunie, czyli siatkę.
Tak.
Siatka taka, jaka być powinna.
Nie za dużo, bo ona do niczego nie służy. <laughs> Nie służy do zabawy na pewno.
Dokładnie, dokładnie. Ale drugi raz powiem tak, to co widzieliśmy na P41, te drewniane wykończenie moim zdaniem robi robotę.
Tak. Kotwica fajnie umieszczona, dobry dostęp. Zobaczmy, co mamy w kabinie dziobowej, tutaj w skrajniku.
A to chodźmy sobie tą
Skrajnik dziobowy.
najważniejszą kabinkę.
O, już tu mamy kabineczkę skiperską przygotowaną.
Tak, ale widać, że w tej konfiguracji jest zabudowana w taki sposób, że nie ma przejścia do dziobowej kabiny. To ma swoje wady i zalety.
Tak.
Zaletą jest to, że jeśli skipper sobie śpi z zapalonym światłem, bądź w nocy je zapala, to tam nie przeszkadza i to jest akurat...
Nikomu nie przeszkadza, tak jest. Ale jeżeli się katamaran wywróci, a on tam śpi, no cóż, mam nadzieję, że ma napisany testament.
Tak. Ładnie tą drugą.
O, to samo, tylko tu jest zawalone gratami.
Tak, plus do tego jest tutaj waste tank.
Toaleta pewnie. A, waste tank tu jeszcze jest, widzisz. A,
Więc to już się raczej nie nadaje do spania.
do spania.
Myślę, że to...
To jest waste tank, podejrzewam, do toalety tutaj skiperskiej, Michał, wiesz?
Tak.
No dobrze, popatrzmy sobie rzut z tej strony.
Ale wiesz co, nie jest to na taką rzecz, zwróciłem uwagę, nie wiem, czy na tej 41, bo podobnie jest.
Że kurczę, takie mam wrażenie, że ta knaga jest bardzo mocno do tyłu przesunięta. Wydaje mi się, że na lagunach ona jest troszeczkę...
Bardziej do przodu.
No bo wyobraź sobie, że jak na bom, to jednak ta suma mocno...
Tak. Ale tak mają chyba wszystkie, jak pamiętam, jak pływałem na tych, to mają taką tendencję, że te knagi są do tyłu trochę.
I ja na przykład to zauważyłem na 43 w 48, że się pojawia się knaga na dziobie pokładu.
W lagunie. Tak, tak samo było. Na dziobie jeszcze dodatkowa, tak.
Tak. I to jest fajna sprawa.
Dobra, chodź zobaczymy na górę do tego, do stanowiska sterowego. Panele tak samo. Panele tak.
To myślę, to jest taki game changer, w sensie coś, co bardzo mocno wpływa na autonomię jachtu, szczególnie jeśli chcemy więcej kotwiczyć, mniej stać w marinach, to ta autonomia z większą ilością prądu super sprawa.
Tak. Generalnie powtórzone 41 albo na 41 powtórzone to, co jest 51, ten sam system sterowy. Zobacz, ty się przymierz do tego.
Ja nie będę siadał, bo jest mokre.
A ja mam specjalne spodenki, jestem przygotowany.
Ja jestem dzisiaj bardziej biznesowo ubrany. Ale nie, powiem Ci bardzo, bardzo fajnie, bardzo wygodnie. Myślę, że do nakręcenia tego, co widać, to najlepiej się nada, bo trzymasz kamerę, a widać bardzo mało.
Tak. Dokładnie. A widać bardzo mało, jak stoimy.
<laughs>
Proszę bardzo. Do przodu. Tak widzimy. Lewy pływak niewidoczny. Prawy pływak widoczny. Tu widoczny. A jak przejdziemy, kochani, tą metodą, którą Wam mówiłem, że sterujemy do tyłu i manetki tutaj, no to tak to mniej więcej wygląda. Trzymam manetki, widzę, mogę się pochylić, mogę zajrzeć tutaj. Troszkę widać. Góra też jest fajna. Bom, zobacz, bom nisko i bezpiecznie do klarowania.
Znowu mamy tutaj tą możliwość, że możemy naprawdę dojść spokojnie do samego końca. Nie będę tutaj deptał po panelach.
Ale tak, bezpieczny do klarowania.
Natomiast tak, to jest bardzo ważne.
Bezpieczeństwo. Bardzo fajne. Tu już bez strachu możesz kogoś puścić na górę, żeby klarować.
Tak.
Dobra, zejdźmy na dół.
No i wiesz, jak cała może dzisiaj warunki nie są odpowiednie, te materace są mokre i pogoda jest średnia. Natomiast uważam do takiego relaksu ta przestrzeń super, super fajna. Może nie wtedy, kiedy robimy, tak, nie kiedy robimy rufę, ani zwroty, ale naprawdę.
Lepsza niż na dziobie. A powiedz mi, kto robi na katamaranie zwroty?
O. <laughs>
<laughs> No dobrze, teraz zejdźmy sobie tą stroną, tymi schodkami.
Tak.
Fajnie, okej. Lodówka na zewnątrz. Lodówka na zewnątrz. Przestrzeń duża, olbrzymia. To samo szeroki, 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 szeroki.
Ale czekaj, ja tu bo jeszcze jedną rzecz widzę.
Wejście. No.
Nie wiem, jaki celu mamy tutaj dodatkowe panele.
Nogi.
Nie, to są dodatkowe panele na stół. Czyli by to znaczyło, że Is this table extendable? Can you extend it?
A, tak.
Oh, no, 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 please continue. I don't want to because I was really wondering why there are some extension under the table.
No, it's okay, don't worry. It's my job. You put it out like this.
A, jest.
Okay.
Put a wooden table, and then you have this.
A, proszę bardzo.
Oh, the sofa extension.
Ha, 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 ha.
Oh,
And then you have a table for 3 extra persons.
oh, so ja tu może
Super. No i grill, oczywiście. O, sorry. I grill, oczywiście. To już jest standard na katach, nie?
to możemy zrobić małe szkolenie, jak się takie rzeczy zamyka.
No jak tak w ogóle to jest? Tak, pokaż.
Jak widzicie coś takiego, to na pewno nie naciskałem mocno, tylko po prostu tą sprężynkę.
I sprężyna, nie w tą stronę sprężyna, w tą stronę.
O!
Tak jest. Tak jest. No powiem szczerze, że fajne.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
O, Pakista.
O, ale to jaka głęboka ta batista.
Tak.
Dużo głębiej niż pokład, czyli sporo miejsca bardzo ładnie.
Tak. Chodź, idziemy pierw do kabin, żeby dziewczynom nie przeszkadzać, wiesz.
Dokładnie.
Pójdziemy sobie na dół.
Nudi ono što je 42 miliona posto.
O. A.
No, to jest konfiguracja już chyba dwa razy.
Normalnie nie ownerowska, tylko
A nie, a jednak nie ma.
tak?
Nie ownerowska.
Jeżeli jesteś zainteresowany czarterem jachtu, wypełnij nasz formularz, który znajduje się na stronie internetowej. Tu macie destynację, kraj, w którym chcecie żeglować, następnie możecie wybrać region, również datę czarteru z kalendarza, jaki chcecie wyczarterować jacht, czy to będzie jacht żaglowy, katamaran czy motorowy, na ile osób poszukujecie jachtu, ile kabin on ma posiadać, ile toalet. Możecie również wybrać wiek jachtu. Tu w dodatkowych uwagach piszecie wszelkie dodatkowe informacje, które nam bardzo pomogą w wyborze jachtu dla Was, takie jak rodzaj grota, czy choćby to, czy akceptujecie jacht z dwoma płetwami sterowymi. Na końcu wypełnijcie pole Moje dane, zaznaczcie, że wyrażacie zgodę na przetwarzanie danych osobowych i wyślijcie formularz. Oczywiście zawsze możecie napisać do nas zapytanie na adres biuro@bryg.pl. Serdecznie zapraszam. O!
Czekaj, ja jeszcze, przepraszam, zapalać światełka.
Ja mam dość dużą czułość ustawioną na tym. Także, no powiem Ci ciekawie, kabina w poprzek,
Bardzo ładnie, bardzo, bardzo dostępna tutaj gniazdka, panel do klimatyzacji.
gniazdka,
Fajna sprawa, założyłem, że pod łóżkiem jest jeszcze szuflada i to duża.
szuflada. Oj, to duża.
Myślę, że spokojnie.
Tu jeszcze mamy szafy na garnitury.
Tak.
Zobacz, Michał.
Okej, łóżeczki, bardzo, bardzo ładnie.
No i jeszcze wieżak. To są takie może małe elementy, ale samo to wykończenie na przykład z materiału uważam, że bardzo, bardzo ładnie to wygląda.
Ciepłe, przytulne. Pytanie, jak się... Znaczy w ogóle mam wrażenie, że Fountaine Pajot pod względem jakości bije na głowę na razie wszystko.
O!
O, jakie jaskółki, ja piór. No moja żona by się już tu w końcu zmieściła.
No.
Z rzeczami. <laughs> Toaleta. O, proszę bardzo.
A, widzisz, już jest osobna kabina prysznicowa. Poczekaj, ja tam może wejdę, to mnie sfilmujesz mnie.
Już wnęka, dobra. Wejdź, przymierz się teraz ty. Przymierz się teraz ty.
Pierwsza rzecz, która mi się zwróciła bardzo wysoko.
Ja piórkuję.
To jest bardzo wysoko.
Często mi się klienci pytają, jaką wysokość ma katamaran. To tu 2 metry spokojnie może stać.
Tak, jeśli ktoś... Tak. Nie, kabina prysznicowa jest ogromna, ogromna, jest duża, spokojnie można w ten sposób stać.
Ogrom. Ale okienko nie otwierane.
A otwierane, nie, może z twojej strony tego nie widać, ale jest otwierane.
Tak? A, nie widać. Aha. O, sorry, przepraszam.
Jest otwierane, można spokojnie sobie otworzyć i bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Super, super. Bardzo fajne.
Tutaj chyba dotknąłem.
Michał zdolny do urywania wszystkiego.
Tak, trzeba przetestować.
<laughs> No i co? No i nie najgorzej, ta kabina rufowa. Idźmy do przodu.
Tak.
O, panie. O, panie. O, panie. Ale drzwi znowu. Michał. No poczekaj, ja nakręcę ci jak ty...
Słaba sprawa, ponieważ nie otwierałem się w pełni i to de facto daje nam przestrzeń mniej niż szerokość.
No. Tak. O wiele mniejsza. Ale ja się przycisnąłem jakoś, no ale to przyciskamy się.
Tak, ale jest mało tego miejsca, bardzo mało tego miejsca tutaj.
Tak. Natomiast zobaczcie łóżko. Wysokie.
Bardzo duża ilość przestrzeni do pakowania rzeczy.
Pakowania rzeczy.
Naprawdę dużo, ładnie zrobione, czyli dymu i czadu.
To patrz tutaj, jaskółki.
Sporo tego miejsca, sporo tego miejsca.
Jaskółeczki. Naprawdę. O, przepraszam.
No nie, coś tutaj.
A nie, bo to automat jest.
O, no.
Tu są jeszcze, o kurczę.
Nie, naprawdę.
Wyprawa na miesiąc się wypakowana.
O i patrz, i to jeszcze wygląda.
No i tak. O panie. Szuflada. Tu też moja żona się wypakowała ze swoimi rzeczami.
Myślę, że fajnie.
A, czekaj, bo, no i łazienka. Łazieneczka. Trochę ciaśniejsza od tej rufowej.
Ale czekaj, patrz, bo zauważyłeś, teraz do mnie to dotarło tą koncepcję, że ta łazienka nie jest skierowana w stronę schodów, tylko ona jest bardziej w stronę dziobu, czyli pomiędzy tą kabiną skiperską dziobową oddziela nas kabina prysznicowa i toaleta.
No. Tak. Dziobo skiperską, tak. No ale tutaj no jest ok. Jest ok. Kabina, wejdź tam do środka.
Na pewno nie jest tak wysoko, jak to było tam, chociaż nie, podobnie, podobnie, też wysoko, też wysoko.
Tam. Nie, też jest wysoko, Michał, też jest wysoko.
No, nie no, powiem Ci, jest spoko, jest duża, jest duża.
Spoko. Tak, jest duże.
Może to robi takie wrażenie, że nie widzisz tego tam, ale tu się spokojnie możesz schować, więc dla dwóch małych osób jest dwuosobowa.
Że lusterko, to lusterko jest takie małe, nie? Nie, nawet by powiedziałbym, że zwiększa też się zmniejszy, zmieści.
Coś wyłączyłem, już nie zapalę. A, czekaj, popsuł. No. O, teraz już.
Ale powiem Ci, to wykończenie też mi się bardzo podoba.
O, popatrz, włączyłem ja ten, o, inty, takie wiesz, <clears throat> można by powiedzieć, jakby się zmieniło się na czerwone.
Podświetlenie.
O, ho, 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 ho.
Nie no,
No, nieźle by było. <laughs> No i znowu przyciskamy się przez drzwi. O Jezu, no.
no ale to powiem Ci, to jest rzecz, na którą każdy pewnie zwróci uwagę.
Tak, trochę słabo. Ale Michał, ale kurczę, ile razy się przyciska przez te drzwi, a kabina duża, przestronna, jest okej. Idziemy do drugiego pływaka. Idziemy do drugiego pływaka. Ten. Tu mamy olbrzymią o, lodówkę, jaka szuflandia, zobacz. O.
Można załoganta schować.
No, zamrozić teściową. <laughs>
Nie, naprawdę, ogromne, ale patrzcie w ogóle kwestia organizacji.
O. Tak.
Wreszcie się kończy składanie poszczególnych produktów jeden na drugim i szukanie po całym rejsie, gdzie się zgubiła paczka salami, więc to jest fajne rozwiązanie.
Tak.
Dużo takich przegródek tutaj.
Chodźmy na dół. Teraz kółeczek dużo.
No, bardzo ładnie.
Okej. O, panie kolego, to jest owner version. Popatrzmy. Tu jest kabina ownerowska z wyjściem również drugim na zewnątrz, bezpośrednio. To zatkało kakao.
Bardzo ładnie, bardzo, bardzo ładnie.
No.
Nie, to naprawdę
Popatrzmy sobie. No.
daje poczucie przestrzeni. Jasno, znowu bardzo jasno. Mam możliwość wejścia na zewnątrz przez
Dwie możliwości.
dwie możliwości.
Jakieś tutaj do czytania książeczek, proszę bardzo.
Naprawdę pięknie, czekaj. Jeszcze książka by mi się przydała, żeby mógł bardziej inteligentnie wyglądać.
Tak, tak. Tak, tak. A co to jest tam u góry?
To są czujniki dymu i czadu, z tego co mi wiadomo.
Tylko są z plombą.
Tak, są z plombą nie włączone, tak. Carbon monoxide alarm to jest tak.
Tak.
Czujnik czadu i dymu. Bardzo fajna sprawa. Ładne te piktogramy, na każdym gdzieś mamy piktogramy, które nam pokazują, czego, jak się włącza, wyłącza.
Tak. Co, jak się włącza?
Nie wiem, czy on teraz nie działają, czy coś nam
No, są na górze, na tej gierce pewnie włączone.
Poczekaj, musimy tą szafkę. Stań może z tyłu, a ja tu będę majstrował w tej szafce, bo to mi się wydaje, że coś ciekawego.
No. Że co?
O, taka spora szuflada.
Szuflada. Na dole.
Na dole też można szafeczki. Nie, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
No.
Myślę, że ktoś, kto narzeka na ciasne katamarany, czy ciasne kabiny,
To czy mało szuflad? Zobacz, a tu jaka jest, zobacz, tu jest w ogóle, tu panie, całą garderobę, kochanie, z domu przynosisz, jeszcze zostaje ci miejsce.
no to jest dokładnie, sporo tego miejsca jest.
Nie, szafy są bardzo głębokie. Nie wiem, czy to widać tutaj.
Tak, widać, widać, bardzo głębokie.
Bardzo głębokie. Tutaj u góry te panele chyba nie są otwierane, bo to już część kambuza, z tego co mi się wydaje.
Nie. Tak.
Tu za drzwiami mamy kolejną szafkę z wieszakami.
Na garnitury.
Bardzo, bardzo ładnie.
No dobrze, pięknie. Zobaczmy teraz, co jest.
No i znowu ta fajna koncepcja z zamykaną toaletą.
Tak. Osobno, osobno kibelek. Osobno kibelek.
Tak.
I osobno kabina prysznicowa. Duża. Przestronna.
No, myślę, że tutaj też nikt nie będzie narzekał.
Choć muszę powiedzieć, że ta 41 tam miała taką bardzo ciekawą zrobiła
No, zrobiła robotę tą kabiną, ale Jacek znowu bardzo wysoko.
dla dwumetrowych ludzi.
Tak, bardzo duże przestronne okno, bardzo duże.
Tak.
To nie jest już ten taki obawiałem się, tą kamerą, bo zobaczysz.
Czekaj. Nie, dobra, już widzę stąd.
To nie jest już to okienko znane z toalet.
Okej. Tak, tak. Tak, tak.
Myślę, że naprawdę bardzo ładnie.
No i.
I wiesz co, mam takie wrażenie, bo rozmawialiśmy o tym chyba przy tym wcześniejszym Fountaine Pajot, że jakość wykonania, wszystkie rzeczy, które dotykasz, to czujesz, że jest to coś o wiele bardziej solidnego niż na...
No. Jest zupełnie tak. Niż w innych Bali.
No, nie chciałem tutaj na filmach konkurencji, czy na produkcjach konkurencji. Też bardzo dużo miejsca w toalecie.
Tak. No dobra, zobaczmy sobie kabinę teraz. Następną. Tutaj też GTR-ka jest tutaj, czy tutaj? Tu mamy, nie no, tu kochany, kochany.
Tutaj mamy pralkę.
To coś, co skiperzy kochają najbardziej. Pralka.
Nie wiem dlaczego, może to jest gdzieś jakaś... A jest, poczekajcie. To Jacku, pokaż może kabinę, a ja w tym czasie spróbuję tą...
Otworzyć pralkę. Kabinka jest taka, jaka jest.
O, możesz już pokazać.
Okej, proszę bardzo.
Bo...
Praleczka i nawet podłączona. Tu coś do ciebie mruga, mówi do ciebie, włącz mnie.
Tak.
Wybierz swoje rzeczy, Michałku.
Nie wiem, jak się otwiera, ono się tutaj...
A, no bo w domu nie o tym nie pierzesz, to nie wiesz.
Ale widzisz, ale to co zwróciłem uwagę, to jednak otwieranie tutaj z tym zamknięciem takie trochę, no...
Ale solidne, ale przynajmniej się nie otworzy samo, Michał.
A to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne.
To jest bardzo ważne. Kabineczka fajna, wysokie łóżko, pod spodem szuflady, jaskółka. Wszystko jest cacy, oświetlone, wentylacja góra, lufty.
Bardzo ładnie. Znowu bardzo duża przestrzeń, jeśli dochodzi o opakowanie rzeczy.
Tak jest.
Myślę, że widzisz, że to jest taka trochę rewolucja teraz, te kadłuby stają się coraz szersze.
Tak.
A jest to, i co jest jeszcze ważne, widać jakiś postęp w projektowaniu tych jachtów, bo ta przestrzeń jest coraz lepiej tak, wykorzystana i tak.
Wykorzystana i zaprojektowana. Bardzo fajnie. No dobra. Teraz zobaczmy teraz ostatnie.
Ale wiesz, jest taka jedna obserwacja, nie jest tutaj dodane zbyt dużo jakichś takich super fancy materiałów, ale jest to fajnie przemyślane.
No.
Naprawdę.
Takie poczucie ekskluzywności trochę jest, nie?
Tak.
Dobra, chodźmy na górę.
O, kurczę. No dobrze. I patrzymy sobie już tutaj na samą górę. Stolik na nóżkach, opuszczany. Duża mesa, wyspa, kuchnia, piękna, duża.
Zobacz, jakie ogromne, ogromne, ogromne okienko na dziób.
Tak.
Więc myślę, że to też jest fajna sprawa.
Wszystko widne, bardzo ładnie widoczne. Wydaje mi się, najlepsza widoczność, doświetlenie, rewelacja. Rewelacja. Bardzo mi się ten Fountaine Pajot podoba. I znowu szerokie wrota, szerokie, szerokie drzwi, duże, przestronne. Kuchnia.
Bardzo ładnie.
A i tu mamy co? Ice makera, tak? Proszę bardzo, to co nasi klienci kochają najbardziej. <laughs> Super.
Mikrofalówka, piekarnik.
Mikrofala, piekarnik, zmywarka, dishwater.
Dishwasher is here.
O, jaka fajna! O, proszę, proszę. Elegancja, elegancja. Kochani, Michałek, chodź tutaj, powiemy coś.
To jest w ogóle problem tego typu, że gdyby kapitan Baranowski zaczął pływać na jachtach, na których byłaby zmywarka, nigdy by kapitanem nie został, bo w swojej książce napisał, że został kapitanem tylko dlatego, żeby nie zmywać naczyń.
Tak.
Więc może zmywarki, tak, tracimy jakieś talenty polskiego świata żeglarskiego.
Miał szczęście, że nie było wtedy zmywarek. To co? Podsumujemy tą recenzję tego jachtu. Michałek, chodź tutaj.
A tak, a może ja jeszcze widzisz, mnie nie korci, bo ja chciałbym zobaczyć, co tutaj jest.
No, co jeszcze?
Nie wiem dlaczego, ale jakoś zwróciłem moją uwagę.
No, mała płytka lakista na skibowa, to jakieś takie rzeczy, na zabawki. No dobra. Kochani, wspomnieliśmy o jeszcze jednej kabinie.
Bardzo, bardzo ładnie.
O jeszcze jednej kabinie, która ma wejście tylko od rufy.
Zapomnieliśmy o jeszcze jednej kabinie. Tak, tamta, ta master cabin również ma wejście od rufy, a to jest kolejna dwuosobowa kabina, która nie ma wejścia.
Ale połączenia nie ma połączenia z resztą kabin, ale wchodzi się o tak, no bo to jest wersja jaka?
Tak.
Ilu kabinowa?
Pięcio, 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 pięcio.
Pięciokabinowa. Gdyby nie owner wersja, to byłaby to wersja pięciokabinowa.
Tak.
No.
Też bardzo dużo miejsca.
O.
Myślę, że nikt by się nie obraził, gdyby został zalokowany do tej kabiny.
I mało tego, to jest taka kabina, która nie jest połączona z nikim innym i daje taką poczucie intymności. To jest tylko tu wokół nas się nie przechodził nikt pod naszymi drzwiami i tak dalej.
Tak, tak.
I mamy tak, toaletka, o.
Sporo miejsca. I znowu jest, znowu, przepraszam, ja może zobaczę, czy tutaj nie ma.
O.
Nie widzę tego znacznika, Jacku, może gdzieś przeoczyliśmy, no ale myślę, że jak masz dobrą czułość, to może zobaczyć.
Nie, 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 dobra, dobra. Dobrą czułość mamy też kabina prysznicowa, proszę bardzo. Elegancko. Wysokość też olbrzymia. Toaleta, bardzo. Ta kabina prysznicowa jest może trochę mniejsza niż tamta, ale za to tu jest więcej miejsca przy kibelku. Bardzo, bardzo, bardzo fajne. No dobrze.
Super to wygląda.
Okej. I to Fountaine Pajot 51 będzie w wersji tej, którą widzieliście, będzie dostępne w czarterze w firmie Ultra.
Tak, tak.
Oprosti, u koj bazu bycie ovaj katamaran? Oprosti, u koj bazu bycie katamaran?
Pardon, Marina Bałtyk.
U Segetu. A, czyli fajnie, bo w Trogirze.
O.
Tam, gdzie lubicie żeglować, tam, gdzie lubicie zaczynać swoje czartery.
Super.
No i co?
Bo moim zdaniem bardzo fajna, udana jednostka. Nic tylko czarterować i sprawdzić, jak się sprawuje na żaglach i pływa bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo.
A Fountaine Pajot przeważnie bardzo fajnie. Saba 50 żeglowała znakomicie.
Tak, tak, więc myślę, że nie będziecie zawiedzeni. To, co widzieliście, na pewno wam się spodobało.
I hotelowo, i żeglarsko będzie fajnie.
Świetny, świetny katamaran, naprawdę.
I nie wspominamy o cenie, bo to już inna sprawa.
Cena też jest dobra.
<laughs>